Cześć, dzień dobry, dobry wieczór. Witam Was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku podcastu Akademii Polskiego. I dzisiaj, odpowiadając na prośby z naszych social mediów, z TikToka, z Instagrama, jeżeli jeszcze nas nie obserwujecie, to zapraszamy, Akademia Polskiego. Chciałabym troszeczkę przybliżyć wielką improwizację z trzeciej części Dziadów Adama Mickiewicza, wyjaśnić kilka wątpliwości, które gdzieś się pojawiły w komentarzach i mi się rzuciły w oczy. I mam nadzieję, że to zrobię i może zrozumienie tej sceny będzie dla Was chociaż trochę łatwiejsze. Pierwsza rzecz, która kiedyś była bardzo częstym błędem kardynalnym, to jest twierdzenie, że Konrad wielką improwizację wygłosił na jakiejś górze, na Mont Blanc. Szczególnie pojawiały się twierdzenia, że na Mont Blanc, gdzie to jest oczywiście szczyt z Kordiana, więc tutaj tego nie mieszamy. Konrad wielką improwizację wygłosił w celi, klasztornej celi zakonu bazylianów w Wilnie. I o czym w ogóle jest ta wielka improwizacja? Kilka rzeczy nam się ujawnia. Przede wszystkim samotność, ogromna samotność i wewnętrzne rozdarcie Konrada, te wszystkie wielkie namiętności, które nim targają. Miłość, za chwilę nienawiść, uznawanie Boga za jednego z niewielu odbiorców godnych poznawania jego dzieł, a z drugiej strony niemalże nazwania Boga carem. No i co mamy na początku? Na początku Konrad ujawnia się jako osoba, która nie jest zrozumiana przez otoczenie, jako twórca, jako człowiek. On jednak nie zazdrości innym twórcom, poetom popularności, bo uważa, że pisanie, żeby przypodobać się jakiejś szerszej publice, jest prawdziwym nieszczęściem. No i że prawdziwy twórca tak naprawdę powinien wyrażać to, co naprawdę czuje, niezależnie od tego, jakie opinie będą mieli o tym inni ludzie. No i idąc dalej, Konrad stwierdza, że owszem, odbiorcy jego poezji mogą go czytać, natomiast nigdy nie zrozumieją prawdziwego znaczenia tej poezji. I tutaj literatura pełni taką funkcję emocji, powiedziałabym emocji, które dosłownie piętrzą się w duszy.
I ludzie tak naprawdę widzą tylko wizerunek poety, ale nie widzą tego, co jest w jego głowie, nie widzą jego myśli, prawda? I Konrad właśnie zwraca się bezpośrednio do swojej poezji, używając słowa pieśń i swoją poezję porównuje czyli tą pieśń, do gwiazdy na niebie, której ludzie nie widzą. I społeczeństwo, które jest ograniczone z różnych przyczyn, nawet za pomocą teleskopu, czyli tych szklanych skrzydeł, tej gwiazdy, czyli tej poezji, nie zobaczy, nie ujrzy jej pełnego kształtu, a człowiek jedyne, co może dostrzec, to światło, które tutaj nazywa słońcem. No i Konrad znów podkreśla to, że poezja, którą tworzy, nie potrzebuje żadnego ludzkiego poklasku, ludzkiej aprobaty. I że ta poezja znajduje się w sercu jej autora i świeci w tym sercu niczym gwiazdy. Potem Konrad zwraca się do Boga i natury, stwierdzając, że to są jedyni godni odbiorcy jego twórczości. Konrad tutaj nazywa siebie mistrzem i wielkim kreatorem, co też jest takim początkiem jego próżności, którą zobaczymy też w dalszych częściach wielkiej improwizacji. I wydaje mu się, że wyciąga dłonie ku górze i kładzie je na niebie, że jego dusza pozwala mu obracać gwiazdami i w ten sposób tworzy dźwięki. I tych dźwięków są tak naprawdę miliony. Oczywiście weźcie pod uwagę, że to są metafory. Wy też tak szczegółowo nie musicie się podczas matury tymi metaforami posługiwać. Konrad w poezji dosłownie kreuje nową rzeczywistość, która przypomina właśnie łączenie dźwięków. I potem Konrad wyraża taki żal, który tak naprawdę ludzkości towarzyszy od wieków. I ponownie podkreśla, że jego dzieła są godne wyłącznie Boga i natury i podkreśla ich nieśmiertelność. No i tutaj Konrad znów próbuje nawiązać dialog z Bogiem i mówi do Boga, żeby zauważył, jak słowa są mu posłuszne, jak on tymi słowami włada, żeby właśnie zachęcić go do tego dialogu, prawda? I Idąc dalej, Konrad krytykuje wszelkich mędrców i proroków, którzy są podziwiani przez świat i kwestionuje ich godność do nazywania ich duchowymi przywódcami, mimo że zebrali pochwały, zebrali aprobatę społeczeństwa, oklaski. Tak naprawdę przez wieki czczono właśnie postęp, mądrość, inteligencję, co towarzyszyło szczególnie wynalazcom i mędrcom. Konrad jednak twierdzi, że nigdy nie czuli się oni tak wielcy, jak on się czuje w tym momencie, mimo że przecież stawiano im pomniki, ustanawiano jakieś święta państwowe na ich cześć. No i Konrad czuje, że dzisiaj osiągnął taki szczyt swoich możliwości, szczyt wiary w siebie i pragnie się dowiedzieć, czy rzeczywiście jest największy na świecie, czy po prostu sobie to uroił przez swoją dumę. I to jest ta chwila Samsona. Samson to była oczywiście postać biblijna, która miała nadludzką siłę. Konrad chce pozbyć się ciała, wzlecieć ponad ziemię jak ptak i stanie się Prometeuszem. Mit o Prometeuszu powinniście znać, powinniście wiedzieć, co Prometeusz zrobił i tutaj też zachęcam Was do powtórzenia pojęcia prometeizmu, jeżeli go jeszcze nie znacie. I Konrad chce otrzymać od Boga jego siłę. I chce, może inaczej, te skrzydła, które on sobie wyobraża, prawe oznacza przyszłość, a lewe przeszłość. I Konrad chce dotrzeć do Boga przez swoje uczucia. Chce odkryć istotę boskości właśnie za pośrednictwem swoich uczuć, za pośrednictwem tych swoich wielkich namiętności. I chce się porównać do Boga. Chce porównać swoją wielkość do wielkości Boga. I Konrad, tutaj przemawia przez niego patriotyzm, kocha cały naród, kocha bezinteresownie, tak jak niemalże członka rodziny. Kocha wszystkich zmarłych, żyjących, przyszłe pokolenia również. I on pragnie z głębi serca szczęścia dla Polaków, więc tutaj też nie należy odbierać wielkiej improwizacji jako pogoni Konrada za władzą Boga, bo to nie o to chodzi. Meritum wielkiej improwizacji jest takie, że Konrad kocha swoją ojczyznę i chce dla niej jak najlepiej, a ówczesne uwarunkowania historyczne boleśnie doświadczyły Polskę i Konrad chce Polsce ulżyć w tym cierpieniu. I Konrad sobie ustanowił taką misję, że on będzie przewodnikiem duchowym narodu w drodze do niepodległości, ale on nie wie, jak to zrobić. Nie ma pojęcia. Ustanowił sobie szaleńczą misję, trudną do wykonania i nie wie, jak ją zrealizować. W związku z tym udaje się do samego Boga, którego wiedzy, wsparcia potrzebuje. On posiada tak naprawdę tylko talent poetycki i potrzebuje wskazówek, jak ten naród wyzwolić, tylko uwaga, nie prosi o to w sposób pokorny. Konrad stawia siebie w pewnym momencie na równi z Bogiem, bo może tworzyć tak naprawdę własną wizję świata przy pomocy swojej poezji. Wielka improwizacja jest też wyrazem siły twórczości poetyckiej i poczucia, że ta twórczość poetycka jest czymś ważnym i czymś, co jest w stanie kreować rzeczywistość. I Konrad chce władać ludzkimi duszami. Prosi Boga o rząd dusz, żeby móc robić to tak jak sam Bóg, jak Stwórca. Zarzuca Bogu skazywanie ludzi na cierpienie, żeby ich ukarać za jakieś ich wcześniejsze przewinienia. I stwierdza, że on lepiej by wykorzystał władzę, która w aktualnych okolicznościach jest w rękach Boga. Czuje się nieśmiertelny i uważa się za najbardziej wrażliwego ze wszystkich ludzi. Z pewnością jest to związane oczywiście z jego talentem poetyckim, bo artyści, poeci uchodzą za szczególnie wrażliwych na piękno i na różne zależności obecne w świecie ludzi. I w związku z tą swoją wrażliwością Konrad domaga się od Boga władzy. Władzy nad duszami. Ale Bóg milczy.
I Konrada to wścieka. Konrad, widząc milczenie Boga, krzyczy: ha, milczysz! I nie wie, tak naprawdę, nadal nie wie, jak ma dokonać tej swojej misji, ale się zapędza w swojej pysze i jego stosunek do Boga staje się coraz bardziej nerwowy, agresywny, a on staje się coraz bardziej pyszny na przestrzeni tej wielkiej improwizacji. I Konrad oskarża Boga, że on jest wyłącznie mądrością, a nie miłością, bo gdyby był miłością, to by nie doświadczył takiego narodu. I tylko ludzie wykształceni tak naprawdę zdołali odkryć chociaż część, chociaż namiastkę boskich tajemnic. I mądrość doprowadziła w zasadzie do tego, że powstało także wiele szkodliwych wynalazków, takich jak na przykład trucizny. I Konrad stwierdza, że tylko za pomocą wyobraźni można przekroczyć granice tego, co jest stworzone i że dusze cierpią z powodu obojętności Boga. Konrad wykazuje tutaj nie tylko swoją pychę, ale też swoją ogromną wrażliwość i swój patriotyzm. On rzeczywiście kocha naszą ojczyznę. I teraz przeczytam króciutki fragment tego bluźnierstwa, bo Konrad zapędza się oczywiście w swojej rozmowie z Bogiem i zaczyna coraz bardziej bluźnić, ale tego bluźnierstwa nie kończy. Posłuchajmy. Odezwij się, bo strzelę przeciw twej naturze, jeśli jej w gruzy nie zburzę. To wstrząsnę całym państw twoich obszarem, bo wystrzelę głos w całe obręby stworzenia. Ten głos, który z pokoleń pójdzie w pokolenia. Krzyknę, żeś ty nie ojcem świata, ale... I nie kończy tego, bo bluźnierstwo kończy za niego diabeł wykrzykujący carem. Porównanie Boga do cara jest szczególnym bluźnierstwem w ówczesnych okolicznościach historycznych, ponieważ car był uosobieniem czystego zła. Pamiętacie może pojęcie historiozofii, gdzie historię postrzegano jako walkę dobra ze złem. No i właśnie Rosja była tym złem, Polska była tym dobrem. I car to było uosobienie dosłownie czystego zła, czystych opresji, okrucieństwa i wszystkiego, co najgorsze.
Polska, przypominam też, tutaj w Dziadach mamy obecną koncepcję mesjanizmu w widzeniu księdza Piotra, gdzie Polska jest przyrównana, powiedzmy, do Mesjasza, który musi cierpieć, żeby zbawić nie tylko siebie i zmartwychwstać, ale również inne narody, całą ludzkość, tak? I w momencie, kiedy Konrad mdleje, a bluźnierstwo skończył diabeł, wypowiadając słowa carem, Konrad padł i rozpoczyna się walka między dobrymi i złymi siłami o jego duszę. I walkę przerywa przyjście księdza Piotra. I tutaj drugi duch mówi tak. Pop, klecha, przyczajmy się i schowajmy rogi. Także to by było na tyle, jeśli chodzi o wielką improwizację. Podsumowując, czego dowiadujemy się o Konradzie z wielkiej improwizacji? Po pierwsze, jest poetą, jest utalentowany poetycko i przypisuje ogromną rolę swojej poezji. Po drugie, jest targany wielkimi namiętnościami, często sprzecznymi. Od miłości w wielkiej improwizacji przechodzi do nienawiści, do bluźnienia przeciwko Bogu. Od uważania Boga za godnego odbiorcę jego twórczości przechodzi do wywyższania się ponad Bogiem. Zauważcie te kontrasty w tej wielkiej improwizacji, bo to jest ważne. Kolejną rzeczą, której dowiadujemy się o Konradzie, to to, że on wyznaczył sobie misję szaloną, jak na swoje możliwości, misję bycia duchowym przywódcą narodu w czasach tak niepewnych historycznie i nie wie, jak tej misji się podjąć, nie wie w ogóle, jak jej dokonać. To jest nie na jego siły. On jest nawet zbyt rozstrojony psychicznie, żeby odpowiedzialnie stanąć na czele tego narodu. I kolejną cechą Konrada jest miłość do ojczyzny. Pamiętajmy, że on jest pyszny, on jest dumny, ale przemawia przez niego nie rzeczywista chęć zdobycia władzy nad światem z jakichś egoistycznych pobudek, tylko przemawia przez niego pragnienie wyzwolenia swojego narodu z cierpienia, ponieważ on prawdziwie kocha ten naród, jak dosłownie rodzinę, jak rodzic kocha dziecko, jak mąż kocha żonę. Dosłownie to jest tego rodzaju miłość. Mam nadzieję, że troszeczkę Wam przybliżyłam tę wielką improwizację, że troszeczkę będzie Wam łatwiej to zrozumieć. Bardzo dziękuję Wam za uwagę. Możecie dzielić się w komentarzach tym, czego jeszcze byście potrzebowali, co jeszcze wymaga wyjaśnienia. Może zrobię jakiś odcinek o wszystkich widzeniach w Dziadach części trzeciej. Dajcie znać, czego potrzebujecie po prostu, a ja postaram się tutaj z Marią coś ugrać. Dziękuję Wam bardzo i trzymajcie się ciepło. Pa, pa!